Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
The Swords of Ditto?
To my, KapiBarry. Co się śmiejesz, nabijasz z nas?
Nie no, w te...
W zeszłym odcinku pokonaliśmy e, dwóch ninja fighterów w lochu i otrzymaliśmy zabawkowy
E, to znaczy, no zabawkę, no płytę winylową.
płytę winylową dostaliśmy, która działa tak.
<laughs>
Oh yeah.
Wow.
Kosi po prostu.
Jest świetna. Dobra, y, okej.
Chciałam powiedzieć, że trochę działa jak bumerang też.
Ale może się przenieśmy od razu, co?
Dobrze.
I to będzie tutaj. Prawdopodobnie. Bo dzięki temu, że mamy płytę, możemy sobie otworzyć loch wyzwań. O nie, jest glut.
Tak ci się tylko wydaje.
Uciekajmy od niego, co? Hmm.
W ogóle diamencik do mnie wrócił. Patrz, ile myszorów.
Tak. Widzisz? Płyta.
Winyl frisbee.
Mhm. Dobra. Rzucisz winylem? Teraz rzuć.
No dobra.
Okej.
Patrz, kolory. Ale o co tu chodzi z tymi kolorami?
Czy ja coś zrobiłem?
Ja zrobiłam, rzuciłam frisbee.
Co to jest?
Zajebiste jest to frisbee, chcę ci powiedzieć.
Ale ono w ogóle mi zużywa moc fioletową.
Tak, ale to się, ta moc się odnawia po jakimś czasie. Musisz tam rzucić teraz. Mm.
Mhm. Ale jak mam rzucić?
O, pięknie.
To był y, rykoszet.
O nie, jest ten. Ale podpaliłem.
Napięcie po prostu sięga zenitu. Mhm.
Mm, a teraz mamy w ogóle dwie ścieżki. Gdzie idziemy? Tam, gdzie myszki?
No możemy spróbować. O, zabije nas.
O nie. Dobra.
Uciekłam? Dałam radę?
Tak.
O, szlak.
Poczek...
Czekaj.
No.
Yy,
O!
trujący gnojek.
A wiesz, że on nam kradnie ten fioletowe coś? Te punkty? Poczekaj, gdzie idziemy? Tutaj do góry? No nie bardzo... Nie bardzo wiem jak.
Ale to jest jakaś w ogóle ta figurka.
Mhm. No i klucz jest potrzebny.
Może tu mam ten frisbee rzucić?
Trzeba to chyba jakoś podpalić, ale jak? Aha!
Ty, jaki ty jesteś mądry.
Czekaj, a tu? Nie. Aha, to tylko na chwilę działa. Mm, poczekaj chwilkę.
Jest, mister.
To gdzie idziemy? Do góry?
Uważaj, bo tutaj są te...
Nie, nie da się. Nie da się do góry. A czekaj, stań tutaj.
Patrz, tu... No. I?
Nie, myślałem, że da się rozwalić tą ścianę. Jakoś. Dobra, to może idźmy tutaj, w tym kierunku.
To w ogóle nam ładuje tą moc.
Aha. Dobrze wiedzieć. A to są chyba ostatnie drzwi
Tam były zamknięte kluczem i tutaj też ten...
w tym domu.
Też dwoje zamkniętych kluczem drzwi mieliśmy.
Mhm.
A, idziesz ty gnacie jeden. I co tu mamy odpalić?
Płyta, płyta.
Gdzie? Aha.
O, pięknie.
Uważaj, bo to tylko na chwilę.
To lecimy może dalej. Czekaj, bo jeszcze tutaj płyta.
Wiem, tylko muszę ją odzyskać. Chciałabym tu puściła ogień może.
Mhm.
Puściłeś ogień?
No, sam się zapaliłem.
Poczekaj, gdzie my jesteśmy? A, to musi- możemy wrócić.
Mhm.
No to nie, to raczej nie wracamy, nie? Idziemy w drugą stronę. Musisz sobie chyba wziąć jakieś życie.
Strzelasz laserem?
E, tak. Zginąłem. Poczekaj. Nie. Dobra. To trzeba szybko zrobić.
Fuck you, fuck you mouse.
Rad.
To jest rat?
Chyba tak.
One eye mouse.
Uwaga, bo tam są w ogóle pułapki. Patrz. Dobra, lecimy szybko.
Boże, widziałeś, jak goniłam.
No.
<laughs> Oho, ho. Ho, ho, ho. Crap.
A trzeba to odpalić. Chyba.
Co?
A czemu tutaj płyta jest y, na tym?
Na czym?
No tutaj na chodniczku, widzisz? O co chodzi?
Nie wiem.
Aha, jak wrzucisz z jednej strony, to wyleci z drugiej, ale po co? Żeby podpalić tam, z tamtej strony. Musisz sobie stanąć tu i rzucić w stronę ściany. Tu. To tak jak ja jestem.
W tą stronę?
Tu, w tą stronę. Tu, widzisz? Bo tu jest taki otwór.
Aha, tak.
No i rzuć teraz płytą. Aha, czyli to z tamtej strony jest. To jest w ogóle odbicie takie ulustrzane. Stąd. Okej.
Taka magic.
A zdobędziesz tamto? Dasz sobie radę jakoś sam?
E, klucz? Nie, a co my w ogóle mamy tu zrobić?
Klucz zdobyć.
No, nie teraz. Nie pokazuj nam tego teraz. No. Dawaj go. Dobra. I co? Idziemy dalej. Poczekaj, gdzie my jesteśmy? Dobra, idziemy dalej. Mamy jakiś klucz. W ogóle powiem ci, że długie jest to wyzwanie. E, dobra, strzelam.
Rzucaj, strzelaj.
Nie tak.
Pięknie.
Okej. Nie, czarnoksiężnik jest. Rzuć go płytą. Rzuć go płytą.
Ja cię kręcę, co ja zrobiłam, jaka jestem głupia.
Nie! Poczekaj. Dobra, chodź. E, i na dół. W ogóle jakieś lasery jeszcze tutaj były.
Boże, ja nie wiem, co tu się w ogóle wydarzyło, słuchaj. Ja cały czas nie ogarniam, że mam tą płytę, wiesz?
Ale my tutaj już y, byliśmy. Aha, dobra, bo nawet nie zauważyłem, że on mnie rąbie tutaj. Jest ciastko. I muszę zjeść chyba ciastko. Ciastko to jest mało, wezmę donata.
To ponczora trzeba wziąć. Donatan!
E, poczekaj, które to są drzwi? Te z tą białą kłódką?
Nie wiem. Mamy dwoje takich zamkniętych drzwi, słuchaj.
Chyba tak. Tutaj. To będą te białe. Glut.
Czekaj, rzucam w niego.
Palę go.
A nie tu idziemy?
Nie, bo to są te główne drzwi.
Mhm. Ciekawe, co w nagrodę dostaniemy za to.
Nie wiem.
Tablet. Po prostu.
Ale to zmniejszy wpływy tej e, czarownicy, nie? Jak my to zrobimy.
Spadłam.
Uwaga, idziemy w dół.
Czekaj na mnie.
Idziemy w dół, szybko. Okej, dobra, i tutaj. I podejrzewam, że to są te drzwi. Tak.
Kabum!
Ehm, tak. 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 I tak.
Ty jesteś inteligentny.
Dziękuję bardzo.
Oh my god.
O nie.
Oh my god.
E, dobra, to ja tutaj podpalę.
Czekaj, a może ja płytą podpalę też?
I to zapalę. Tu jest jakiś przycisk w ogóle. Po coś nam jest potrzebny.
Boję się go przycisnąć.
Poczekaj, a jakbyśmy tu jeszcze podpalili?
Przycisnąć?
W sumie to nie wiem, po co nam on. A!
Stąd musisz chyba odpalić tą środkową.
No ale to mogę przecież ręcznie podpalić. Dziwne to jest. Aha!
Poczekaj.
No ale poczekaj, ale to...
No idź.
Ale czego my jeszcze nie odpaliliśmy?
No tej. Proszę.
Jest gold key. A idź ty! Co to jest za myszkarstwo? Idziemy górą?
No chyba nie, czy nie? Czekaj, tutaj trzeba by ogniem podpalić. Weź no tu podpal.
Odsuń się. <laughs> Efektownie.
Okej. Odsunęłam się, nie?
Czekolada.
Hajsik.
O, jest y, na płytę. Miejscówka. Troszkę źle zrobiliśmy.
Poczekaj chwilę.
W ogóle to nas zrzuci na pewno. Te nietoperze. O nie! Może ja też wezmę tą płytę, co?
Czekaj, zwab go, zwab go. O. Dobra, i tego następnego.
Mm. Uważaj.
Jedź go, jedź go. Dobra. Jedziesz go?
Tak.
Dobra. E, życie sobie weź.
Biorę ciastko tylko. Musimy oszczędzać.
Dobra, D J, chodź.
A co to co to jest? Aha, nie da się tego odpalić.
Nie wiem. Aha, bo czekaj, bo już sobie muszę dyska do siebie wziąć. Nic się tu nie da zrobić.
Dobra, została nam ostatnia sala.
Długie to jest, długi ten trial jest.
Długi.
Tak, tędy. A tam w ogóle jak dotrzeć?
Właśnie nie wiem. Hey, mister D J, put the record on.
Play that funky music.
I wanna dance with my baby. E, nie gadaj mi, że tu jest boss fight.
A co ona tu robi?
<sighs> Zabiją nas.
Nie.
Ty masz trójkąt.
Aha, dobra.
Znaczy kwadrat. Znaczy X.
<laughs> O nie, nie ma tego tutaj.
No.
Mhm, oszukała nas.
Ona nas znów zabije.
<gasps> Musi spra- ten Togon musi sprawdzić swoje źródła, bo ma złe informacje.
Mhm.
Mhm. To jest poniżej pasa. Aha. I tutaj jest walka z bossem. Jetu.
Je, no je tutaj będzie, je tu walka.
Jetu level siódmy. Ale czekaj, mogę sobie ustawić płytę?
Je tu walka.
Bo chyba trzeba z płytą tutaj. Poczekaj. Ja sobie szybko ustawię. Dobra, dzięki. Nie wiem, czy możemy się do niego zbliżać.
Uważaj.
Aha, bo mamy jeszcze bomby, właśnie. Patrz, jak on w ogóle mało traci życia. Bomby mu tracą dużo.
<gasps> Zabił mnie miś.
Weź sobie życie. W ogóle musimy sobie wziąć życie. Uciekaj! Pięknie.
Nie mamy już.
Aha, bo ja nie mam punktów w ogóle. A nie ma innych bomb? Może są inne bomby jeszcze.
Jakieś tam mamy, słuchaj, jeszcze.
Nie mam tych punktów, żeby puszczać y, tego.
Czekaj.
Poczekaj, bo jeszcze mam myszy.
Jest zielona bomba.
Aha, mam jedną mysz.
Zielona bomba jest. Bierz zieloną bombę.
A co ona robi?
Y, ho, poison.
Poison ma.
Tak.
Eee, a czekaj, nie wziąłem. Wziąłem mysz. Jak to się stało? Dobra, dostał myszą. Poczekaj, wezmę jeszcze bomby. Nie! Przerzuciłem. Aha, jeszcze mnie y, zabił. Dobra, wezmę sobie już płytę. Mi się odnowiły punkty, wiesz?
Patrz, bo płonącą płytą go na, napierniczaj.
Ale nie da się go podpalić.
Ale uważaj, bo ci się ten...
Dobra, ostatni raz, bo musi mi się odnowić pasek. Dawaj go płytą. Twardy jest. Nie, nie turlaj się, bo to zużywa punkty. Dostałeś płonącą płytą. Patrz, jak mu mało zostało. Uważaj, uważaj!
<gasps> Jaka minka! Yeah!
Patrz, był tutaj.
Mhm.
Mhm, musimy to rozwalić.
Mhm.
Tak, teraz będzie słabsze.
Piękne to było. Nie sądzisz?
Walka z bossem.
Ale boss...
Jetu.
<laughs> Jetu. Ten boss jetu. Ua.
No. No tylko ten inny Anchor to my nie jesteśmy w stanie, bo nie mamy
No, nie mamy tego, zabawki, ale...
tej broni potrzebnej.
Ale nie wiem, czy w ogóle zdążymy, bo jak tutaj z tym czasem jest? Bo miało być, że ostatni dzień przed walką z, z tą czarownicą. Dobra. To w następnym odcinku może poszukamy jeszcze tej drugiej zabawki.
No to co?
Może nam się uda znaleźć.
Kolejny toy, to, toy dungeon, tak.
Przed walką z, z tą, z czarownicą.
Może zastopujmy, bo nam tu zaraz nas ktoś zaatakuje, czy coś.
Dobra, to dziękujemy za uwagę i cześć.
Dziękujemy. Pa!